Teledysk nowoczesny, specjalnie dla wszystkich chyba uzależnionych od smartfonów. Ten temat też podejmuje, że jesteśmy uzależnieni od wszechobecnej technologii i trochę też tracimy kontakt ze światem rzeczywistym, ale co trzeba powiedzieć, też gościnne występy się znalazły w tej reedycji.
Tak. Tak. Pojawia się parę osób, paru...
Ramona Rej, Saszan.
Tak, Saszan, Ola Szwed, Arek Kłusowski, Piotr Smoleński.
A Aleksandra Szwed będzie naszym gościem jutro, od razu zapowiadamy. Tutaj zainteresowanych zapraszamy jutro na program, ale wracając...
I sporo osób ze ściany programu Śpiewajmy Razem All Together Now oczywiście, bo to jakby przez ostatni rok dwie edycje zrobiliśmy. To jest trochę, to jest jakaś część mojego życia, tego co się działo przez ostatni rok, bo głównie te ujęcia, które tu są, to są z ostatniego roku plus minus. Oczywiście parę starszych ujęć też się znalazło.
A ja Państwu zdradzę, przed wejściem na antenę Madox powiedział mi, że to nie jedyna nowość w najbliższym czasie, bo niebawem, niebawem szykujesz kolejny klip.
Kolejny klip, kolejny singiel, teraz już premierowy, nikomu nieznany. Przygotowujemy się teraz do kampanii reklamowej, do kampanii tak naprawdę w social mediach, którą chcemy przeprowadzić, związaną z tematyką hejtu i płciowości również, także będzie...
Czyli będziesz zwracać uwagę na tolerancję, a raczej czasem jej brak.
Tak, będę chciał trochę poedukować tym projektem ludzi, bo jest to projekt, który jest bardzo dojrzały i taki bardzo personalny.
No, szczególnie, że sam na przestrzeni lat masz na pewno do tego już spory dystans. Też rozmawialiśmy o tym ostatnio, że spotykasz się z tym brakiem tolerancji, więc no kto jak nie ty ma o tej tolerancji mówić i mówić, jakie to jest ważne, prawda?
Dziękuję.
Czyli rozumiem, że jakby tekst napisało samo życie do nowego klipu.
Tekst napisało samo życie, jest bardzo dużo powrotów, wspomnień w tej piosence. Jest oczywiście bardzo dużo gry słownej i pewnie pojawi się trochę kontrowersji, ale one nie były zamierzone, raczej one mają prowokować do myślenia, a nie być z taką solą na rany, tak, które mamy w Polsce.
Mhm. Ale kontrowersje myślę, że nie powinny ci być obce, bo często twoja osoba wywoływała, przynajmniej mówię w czasie przeszłym, kontrowersje na przestrzeni tych lat, bo kolejny jubileusz obchodzisz w tym roku. Minęło 10 lat, odkąd pojawiłeś się w programie Mam Talent, czyli odkąd tak pojawiłeś się mocno w show biznesie.
I
Jakie było takie najbardziej kontrowersyjne wydarzenie z twoją osobą? Niekoniecznie zaplanowane przez ciebie.
o matko, wydaje mi się, że chyba ten debiut w Mam Talent był bardzo kontrowersyjny, bo pamiętam, że była burza w internecie. Jeszcze wtedy fora istniały <laughs> internetowe, jeszcze na stronie Mam Talent istniało coś takiego jak sekcja komentarzy i forum wielkie fanów programu.
Mhm.
I rzeczywiście tam była bardzo duża burza wokół mojej osoby. No i chyba mój pierwszy singiel do High on You, który też był takim wielkim o matko, coś, co tu się stało, czemu taka kontrowersja. I myślę, że to były takie dwa najbardziej chyba punkty Kontrowersyjne, które nigdy nie były planowane. Ja mam wrażenie, że im bardziej się kontrowersje tym razem chce zaskoczyć, to tym mniej to wychodzi, a im bardziej myśli się, dobra, to zróbmy coś takiego, bo to jest fajne i w ogóle nie zastanawiamy się nad tym, to idzie naturalnie po prostu.
Tak jak wspomniałam, mija 10 lat od twojego...
A i zapomniałem, jeszcze był teledysk Kuba w ubiegłym roku w ocenzurowanej wersji, który
<laughs> Tak, pamiętam to bardzo dobrze.
też było szumu wokół tego. No.
Ale czy te kontrowersje, czyli rozumiem, że to były niezamierzone kontrowersje?
Właśnie zazwyczaj te, które były najbardziej kontrowersyjne, były niezamierzone, a czy z tyłu głowy miałem takie przeczucie, że to może wzbudzić, ale nie, to nie był cel. To nie był w żaden sposób cel, bo te projekty mówią o zupełnie czymś innym i ludzie to wszystko interpretują trochę w spak.
Mhm.
Właśnie za mało dyskutujemy w Polsce, moim zdaniem, na temat tego, co się kryje za pewnym zamysłem, za pomysłami. Rzadko interpretujemy teledyski, co autor dokładnie.
Co autor miał na myśli?
W kulturze amerykańskiej, w kulturach Zachodu, Francji, Niemczech, w Wielkiej Brytanii, w Hiszpanii bardzo często ludzie siadają i rozbierają na czynniki pierwsze to, co widzimy w teledysku, bo bardzo często są to również kadry pomiędzy, które się pojawiają po prostu poklatkowo tak naprawdę i na którymi naprawdę trzeba się zatrzymać i zwrócić na nie uwagę. I to są takie smaczki, które ja zawsze kochałem, do których ja jestem przyzwyczajona od dziecka przez to, że mieszkałem w Paryżu. I strasznie mi brakuje, że nie dyskutujemy na takie tematy w Polsce.
No dobrze, to powiedz mi w takim razie, nad czym powinniśmy dyskutować, jak twój nowy album się ukaże? No bo skoro przez 7 lat nad nim pracowałeś, rozumiem, że utwór, który niebawem będzie miał premierę, będzie na nowym albumie.
Tak.
Utwór mówiący o braku tolerancji, o tolerancji ogólnie w naszym kraju. To jakie tematy będziesz jeszcze podejmował? Na co jeszcze zwrócisz uwagę?
Do wielu tematów podchodziłem też terapeutycznie i w naszej kulturze, to jest zabawne, bo wczoraj o tym rozmawiałem z moją przyjaciółką Ramoną Rej, którą serdecznie pozdrawiam zresztą. Pojawi się na pewno hasło diabeł na tej płycie, które, <laughs> i to nie raz, ale to ze względu na to, że przez to, nie będę zdradzać za wiele szczegółów, być może, być może nie.
Ty jesteś tym diabłem?
Diabeł się pojawi w kilku rolach na tej płycie, ale to wynika z tego, że w naszej kulturze ta postać jest bardzo mocno używana jako straszak i sam w dzieciństwie byłem straszony, że zachowuj się, bo przyjdzie po ciebie diabeł. I ja to potraktowałem bardzo terapeutycznie. Poruszam ten temat po to, żeby zdjąć ciężar z postaci, której nie ma wokół mnie, której nie widzę. Ten ciężar tego strachu i lęku, który bardzo często w sobie mamy, bo nasza kultura bardzo często wpędza w lęk, w strach, w poczucie winy. I bardzo wiele tematów, które pojawiają się na tej płycie, jest potraktowane terapeutycznie pod takim względem, że zrzucam ten ciężar z siebie.
Czyli to była też terapia dla ciebie. To nie tylko będzie terapia dla nas, ale...
Absolutnie. Mam nadzieję, że to będzie terapia dla innych. Dla mnie to była absolutna terapia uwolnienia się z takich kajdan kulturowych, stereotypowych, społecznych, które mamy bardzo często narzucane.
Mhm.
To brzmi przeintelektualizowanie, wiem.
Ale brzmi mega ciekawie, mega interesująco i aż nie mogę się doczekać. W tym roku?
Oczywiście pojawi się Mam nadzieję, mam nadzieję.
No, trzymamy kciuki.
Pojawi się parę tematów o płciowości, o seksualności człowieka. No i nie mogę się doczekać.
Czyli taka płyta edukacyjna, można śmiało powiedzieć.
Myślę, że taka w moim stylu konsekwentnie po La Révolution sexuelle, myślę, że jest to kolejny etap rozwoju dalszego i to dużo tematów filozoficznych, które bardzo mnie fascynują i uważam, że powinniśmy dużo częściej patrzeć na świat przez pryzmat, że życie nie jest czarno-białe, ale cieszyć się z tych i doceniać te odcienie szarości, których jest pełno.
Ale tematy... Proszę bardzo, 30 lat dojrzała osoba siedzi tutaj razem ze mną.
I ma setkę, nie? 30 lat i zachowuje, gada jak stulatek.
<laughs> Nie, ale to jest bardzo ważne, o czym mówisz, na które tematy zwracasz uwagę.
<laughs>
To są tematy, które powinniśmy podejmować i bardzo dobrze, że artyści właśnie za nie się biorą, szczególnie w dzisiejszych czasach, ale już do tego nie wracajmy, bo mamy półtorej minuty na rozmowę, a chciałabym zapytać, czy myślałeś kiedyś, co by było, gdyby nie Mam Talent?
Tak.
Gdzie byś teraz był, co byś robił, gdzie byś żył, jak byś zarabiał na życie?
Może bym wyjechał z kraju na stałe, gdybym nie wziął udziału w programie, a być może poszedłbym do innego programu. Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, bo to Mam Talent było wynikiem tego, że nie było innego programu muzycznego w danym momencie, dlatego padło na Mam Talent.
Mhm.
Na pewno bym robił muzykę, to bez dwóch zdań, bo ja rok przed wybierałem między studiami aktorskimi a muzyką i postanowiłem parę dni przed egzaminem na studia aktorskie we Wrocławiu, że jednak muzyka to jest ten kierunek, który zawsze był mi najbliższy, który był obecny w moim życiu od dzieciństwa i że chyba bardziej naturalnie mi przychodzi bycie muzykiem, wokalistą, twórcą, aniżeli aktorem i wcielaniem się w różne postaci.
Przez te ostatnie lata nie żałowałeś, że jednak nie wybrałeś aktorstwa? Nie brakuje ci tego?
Myślę, że teledyski i to, że bardzo często podchodzimy dosyć fabularnie, tworząc moje teledyski, trochę się ocieram o to aktorstwo i to mi daje dużo przyjemności i satysfakcji, ale oczywiście chciałbym kiedyś w jakąś rolę się wcielić i zrobić coś zupełnie innego, aniżeli dotychczas.
To w takim razie właśnie tego życzę ci z okazji twoich 30. urodzin, kolejnych sukcesów i mam nadzieję, że jeszcze nie raz będziesz nas zaskakiwać i będziesz nas edukować, bo myślę, że tego właśnie od artystów też powinniśmy w dzisiejszych czasach oczekiwać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Madox był razem z nami, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
To nie koniec gwiazd na dziś, bo wracamy za kilka minut, tak więc nie odchodźcie sprzed telewizorów, bądźcie z nami koniecznie.